Ok, moi mili, tak więc pokażę Wam, jaki to sprzęt warto mieć do zaczęcia vlogowania. Jest to w Stanach, można powiedzieć, jak to, jak to powiedział właściciel sprzętu, sprzęt budżetowy, lecz tu na Europę jest to sprzęt, no nie wszyscy mogą sobie na niego pozwolić. To, co zobaczycie dziś, opiewa na kwotę ponad osiemset euro, jeśli by, by chciał to zrobić zakup w sieci. Sobie ją rozpakujmy najzwyczajniej w świecie. Zobaczymy, czy da radę ten sprzęt e, łopatologicznie, e, łopatologicznie e, rozbudować, rozwinąć. Ale mówię od razu, e, sprzęt, który jest teraz prezentowany, nie należy do sprzętów tanich, ale jest to najlepszy start. Jak widzicie, zaplombowane. Po otwarciu e, Hero dziewięć stanowczo od ósemki się już różni tym, że mamy sobie box. No ale co kryje box? Ja sam tego nie wiem, e, dlatego że nie miałem do czynienia z dziewiątką, nie kupowałem dziewiątki. Następuje otwarcie. Wow, super. Nie ukrywam, że ten boksik jest dość ciekawy do transportu. Jakiś sobie fajny plastyczek w środku. Oczywiście papierologia to pff, rutyna. E, aczkolwiek pamiętajcie, że mm, tutaj w większości GoPro stawia na kamerę akcji, więc e, ten przylepiec jest e, do powierzchni e, bardziej takich e, zaokrąglonych typu hełm i tak dalej. A więc mamy sobie baterię, mamy sobie kształtkę, dostaliśmy sobie U S B C. To jest jedno z fajniejszych rzeczy, dlatego że ten klips jest z blokadą. Jeśli najzwyczajniej w świecie sobie to wepniemy i zamkniemy, nie ma możliwości, żeby nam to wypadło. I to jest bardzo dobre. Do tego oczywiście dostajemy pin ze śrubką. Wow! No i serducho. Serduszko całej zabawy. Muszę przyznać jedno, <laughs> że nie mam dziewiątki jak na razie. Na hełm, powiem otwarcie, jest cięższa od ósemki. Czym się charakteryzuje dziewiątka od ósemki? Na szybkiego Wam powiem, że do vlogowania jest najlepsza, tylko dlatego, że posiada screen z przodu, który za chwilę zobaczycie. Można zapalić i w zupełności sobie obserwować, jak jesteśmy nagrywani, jaki mamy kąt. Oczywiście również tutaj są nakładka, to jest nakładka, którą się ściąga. Ja tego na razie nie będę robił. Nie chcę po prostu jej rozdziewiczyć, niech właściciel też się trochę pobawi. A my oczywiście na szybkiego ją odpalamy. A, pierwsze otwarcie zawsze jest trudne.
Oczywiście wrzutka na mm, baterię i wrzutka na kartę. Karta obsługiwana dwieście pięćdziesiąt sześć maksymalna, ale pamiętajcie, żeby kupować Extrema, e, dlatego że chodzi o przepustowość przy zapisie filmów cztery K plus, że tak powiem. No to sobie na szybkiego spróbujemy ją e, rozgryźć, tą kartę. Ta karta, czyli microSD, jest dla nas najważniejsza. To maleństwo. Ładujemy do środka. Tutaj na boku mamy komórę. Oczywiście instrukcję obsługi to Wy sobie poczytajcie. To jest stary trik, kartę jest ciężko palcem wetknąć, ja zawsze sobie długopisem lub śrubką pomagam. Wrzucamy baterię, która prawdopodobnie nie będzie super naładowana. Następuje zamknięcie, zablokowanie, włączenie i albo będzie zdziwienie, że bateria jest rozładowana, albo kamera zacznie gadać. No i wiecie co? Jak sobie kupicie, <laughs> to macie sobie zdziwienie. A więc na razie czekamy z tym sprzętem. Media Mod. Media Mod i to jest zabawka, która jest najbardziej potrzebna do vlogowania. Media Mod to jest nic innego jak klatka razem z mikrofonem, która podbija jakość dźwięku, który nagrywamy, a również służy jako, jako moduł, na który możemy zamontować światło, możemy zamontować mikrofon bezprzewodowy, możemy sobie zamontować co tylko chcemy. A więc, żeby nie przedłużać, moi mili, lecimy sobie z koksem. Filterek, klatka, nic nie lata. <laughs> I o co tu chodzi? Zobaczcie, szyna, szyna i nie ukrywam, że ten moduł, no, jest kozak. Dlatego, że posiada, jest już wodoodporny, mikro H D M I, U S B C i wejście na mikrofon, jak widzicie. Wow. Na ósemce tego nie ma. Dobra, montujemy sobie na szybkiego. No i jak tutaj zamontować na szybkiego? Za chwilę też do tego wrócimy, bo spróbujemy użyć czego? <laughs> Normalnie baterii. Dlatego, że do każdej kamery warto dokupić sobie również do zabawy ładowarkę wraz z, z baterią dodatkową, która mam nadzieję, że w tym wykonaniu będzie ona sobie funkcjonować, że tak powiem. <laughs> Ale jak widzicie, w terenie da się to otworzyć ładnie, zgrabnie, szybko. Mamy drugą baterię. Idziemy sobie dalej. <clears throat> Ta ładowareczka jest fajna, mała, sympatyczna. <laughs> Dostajemy również kabel U S B, którego nawet nie będę wyciągał. Nas zainteresowała ta bateria.
No i więc e, bateryjkę podmieniamy. Oczywiście nie musicie się martwić, bo jak widzicie, to są oryginalne baterie GoPro, więc to jest nieistotne, którą sobie wrzucimy, czy je wymieszamy, czy nie. Oczywiście co niektórzy podpisują sobie e, baterię, żeby wiedzieć e, co i jak. O, było mrygnięcie, jest szansa. Jest! <laughs> Haha, widzicie? Oryginalna bateria, mm, ta, która jest gdzieś tam do końca nie jest naładowana. <laughs> No i pięknie się wyświetla. I tutaj zaczynamy, moi mili, e, konfigurację. I mamy do wyboru język angielski, włoski, chiński, portugalski, słoweński. O polskim możecie zapomnieć. O legalne, I got it. Mm, oczywiście włączamy G P S a. G P S-owa funkcja jest bardzo potrzebna. Resztę robimy wedle instrukcji, czyli na telefon ściągamy aplikację GoPro i wtedy sobie najzwyczajniej w świecie e, działamy. I tadam! Cała sztuczka polega na tym, <laughs> że teraz spróbuję sobie to tak... O, widzicie jaki ładny sprzęt? Możecie sobie sami e, zobaczyć. Tak to mniej więcej wygląda. Macie podgląd z przodu, e, poziom baterii, długość nagrania. Z tyłu oczywiście od razu wyświetla e, Wam Cinematic trzydzieści klatek. Tutaj jest akurat e, L plus. Tutaj włączamy sobie super anti-shocka, ale jeśli chodzi o konfigurację kamery, to zrobimy to w kolejnym odcinku, bo teraz ta bateria na to nie pozwala. <coughs> Wsuwamy. I teraz zaczyna się cała fajna zabawa. Zamykamy. Od spodu możemy sobie ponownie wystawić stopkę. O. No, jak widzicie, macie jedną, tak samo tu macie drugą. Ah. Pierwsze jest naprawdę wszystko zrobić ciężko, ale teraz mamy uzbrojoną kamerę, gdzie mamy możliwość naprawdę zacząć już konkretnie sobie vlogować. Wpinamy sobie reduktor szumu, gąbkę pochłaniającą, że tak powiem, wiatr. <laughs> I w momencie, kiedy włączymy sobie kamerę, mode connected, że jesteście na media mode podłączeni. Widzicie? I zobaczcie, <laughs> nie wiem, czy to dobrze widać, Tutaj na samym dole to jest coś, czego mi w ósemce brakuje, ale vlogerzy, którzy będą vlogować na dziewiątce, mają od razu po włączeniu modułu Media Mode na dole skalę poziomu głośności podczas mówienia. Zobaczcie, jak sobie tutaj e, chodzi to. Ale tak naprawdę za chwilę zobaczycie resztę sprzętu i wtedy zrozumiecie, że cena tej kamery e, sięgła bez mała. Sięgła, można powiedzieć, otarła się o tauzena. Otarła się o tauzena. To jest tak w przybliżeniu, tam koszt był około dziewięćset czterdzieści euro, dziewięćset czterdzieści nawet z haczykiem, dlatego że tu są jeszcze dodatkowe gadżety. To, co tylko teraz widzicie, to jest początek wierzchołka góry lodowej, a to jest mały moduł, który mamy raz, dwa, trzy, mamy nawet strobola, nie? Te malutkie światełko to jest moduł Gaudio, GoPro Lite. Tutaj otwierając klapkę, możemy sobie ładować to światełko. No i co robimy? Hopsa! Stworzyliśmy moduł, który daje nam możliwość już zacząć nagrywanie. I oczywiście, kiedy już sobie mm, zmontujecie światełko, montujecie sobie nawet przysłonkę do światła, żeby nie presować, bo to jest ważne. Yy, powiem Wam, mam ze sobą moją ósemkę, więc możecie zobaczyć, jaka jest różnica. Różnica w grubości też jest delikatna. Jest szersza kamera dziewiątka. Wagowo minimalna jest różnica, ale no z tym miałbym problem na hełmie z boku. Chyba że instalacja z przodu na hełmie, wtedy ma to sens. Ale gdzie jest serce? Gdzie jest serce vlogera? Czy fajnie by było nawijać do takiej kamerki, do tego mikrofonu? Nie. Nie do końca fajnie. No bo jakbyśmy chcieli zrobić na przykład z kimś wywiad, możemy użyć takiej kamery bez problemu. Jakość? Bomba! Ale mamy problem z dźwiękiem. Ale żeby rozwiązać ten problem z dźwiękiem, właściciel, który kupił ten sprzęt, żeby rozpocząć vlogowanie, zaopatrzył się w parę dodatkowych gadżetów.
Parę, dosłownie parę, czytaj dwa. Pierwsze co, to Rode Wireless Go. Jest to bezprzewodowy mikrofon, który ja też używam. Owszem, teraz ktoś powie, łe stary, ale przecież jest nowa wersja y, Go dwa. Zgadza się. Go dwa ma dwa mikrofony, jeden odbiornik, a wersja Go ma jeden mikrofon i jeden odbiornik. Ale jeśli jesteśmy vlogerami i chcemy naprawdę gdzieś troszeczkę przyciąć tych kosztów, bo chcemy mieć tak uniwersalnie, nie nastawiamy się na materiały bardziej interwencyjne, jak wywiady i tak dalej, to wystarczy wyposażyć się w ten mikrofon. Oczywiście ktoś powie, e, boja jest lepsza. Nie. Bądźmy realistami. Owszem, nowa boja zaczyna jakościowo dorównywać mikrofonom e, Rode, ale jeszcze wciąż jej delikatnie coś brakuje. Coś gdzieś tej częstotliwości, tego, tej przepustowości. A więc nie przedłużajmy, pędzimy dalej. Mamy sobie e, kabelek, mamy sobie sympatyczny futerał. <laughs> Instrukcja na pudełku z wyjaśnieniem, o co chodzi. No i <laughs> tu nie ma biedy, słuchajcie. Dwa razy kabel U S B C do ładowania tego sprzętu. Tu mamy jeden, tu mamy schowany drugi. I mamy sobie odbiornik, mikrofon. A więc, jak wygląda teraz mikrofon na takiej opcji? Mamy sobie fajne meszki. Kiedy mamy takie meszki, możemy też albo ściągnąć, jeśli nie chcemy mieć pochłanianego, albo jeszcze raz Wam pokażę. Zaciskacie, przykładacie, są takie specjalne otworki i on sobie siedzi. Dobra, czas na start. Zobaczmy, czy Rode się tym razem popisało. <laughs> Powinien się zapalić. Mamy. Zapala się i powiem Wam szczerze, dziewięćdziesiąt procent baterii macie na start. To nie jest żart. Tutaj też odpalamy sprzęt. Zapala nam się tutaj lampeczka i zapala się druga lampeczka, która nam potem sygnalizuje. I jak widzicie, możemy sobie porozmawiać. Dość sympatyczny sprzęt, ale co dalej robimy z tym sprzętem, żeby to miało ręce i nogi? <laughs> Oczywiście niech on sobie chodzi, a my na szybkiego się zajmujemy kabelkiem. Oczywiście tytka nam jest niepotrzebna do tego. Z boku mamy wejście. Wpinamy, chwytamy za moduł.
<laughs> I sobie otwieramy na kamerze sam dół. Opsa. Widzicie? W ten sposób mamy zbudowany sprzęt do działań specjalnych. To montujemy sobie na swoim, że tak powiem, krawacie, na odzieży. Mamy wsuweczkę i działamy. <clears throat> Oczywiście, kiedy nagrywacie jakby z drugiej strony, to rozwiązanie jest wystarczające, ale jakby ktoś powiedział, że a, bo tak brzydko mi wygląda taka kosteczka na odzieży, co ja mam zrobić? To oczywiście na podsumowaniu Wam pokażę. Jest jeszcze do tego tak zwany mikrofon Livier. Jest to mała pchełka, krawatówka, którą się wpina tutaj. To się wtedy chowa do kieszeni i sobie na takim krawacie działamy. No ale żeby to już wszystko miało ręce i nogi, to jest ostatnia rzecz. Manfrotto. Polecam Wam tą firmę. Firma jest naprawdę dobra. Jakościowo wykonanie ich jest również cenowo miażdżące. Ale inwestujmy w jakość na sam początek, nie róbmy sobie jaj i nie kupujmy sobie akcjonowskich gadżetów, bo akcjonowskie gadżety są tragiczne. Spróbujemy to sobie otworzyć, no bo jesteśmy w terenie i normalnie chcemy na szybkiego mieć to zaraz, tu i teraz. I ja się zastanawiam, patrzcie, tadam, widzicie to? Tadam, wszystko da się. Oczywiście żegnamy. Tutaj oczywiście żegnamy. <clears throat> Statyw. Wygląda fajnie. Tylko o jednej rzeczy pamiętajcie. Do takiego statywu musicie użyć specjalnej nakładki. Teraz ja już tego nie będę szukał, ale jest specjalna nakładeczka, gdzie tu się wkręca, a z drugiej strony jest w ten sposób. A dokładnie jest to. Prawda? I wtedy montujemy sobie kamerę na statyw. Jeśli mam być szczery, to ten sprzęt, <laughs> ta cała zabawa w postaci tych wszystkich gadżetów To, co tu widzicie. Karta w środku, światło, mikrofon zewnętrzny, ładowarka, dwie baterie, statyw. <laughs> O, oczywiście dwa razy kotek. Ok, jak Wam powiedziałem, podsumujemy sobie ten sprzęt. Ale jeszcze na chwileczkę zatrzymajmy się, gdyż no, ktoś może mieć mały problem pod tytułem: no ale ja bym nie chciał mieć takiej kostki na wizji. Jak widzicie, dźwięk, który jest teraz nagrywany cały czas na tym materiale, korzystam z tego samego Rode, który widzicie na kamerze GoPro. A tak naprawdę, kiedy się do Was zbliżę, zobaczycie tu, to jest ten mały liwier, czyli najzwyczajniej w świecie Rode Livier. Koszt jego jest około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu euro, w zależności gdzie kupujecie. Ktoś by powiedział dużo, ale vlogowanie kosztuje, a vlogowanie również może przynieść zyski. Podsumujmy to maleństwo. Rozbudowane maleństwo, tak jak widzicie, dla tych, którzy by próbowali e, e, jeszcze bardziej błysnąć, to nie błyskajcie, bo ja wiem, bo się dowiedziałem, bo się domyśliłem, bo sobie przypomniałem, że to nie jest tylko silikonowa osłona, ale również filtr, który robi takie bardziej mleczne światło, białe, takie bardziej naturalne. Czyli kolejny bonus. Ale podsumujmy to maleństwo. Maleństwo w postaci GoPro dziewięć Black wersji, razem w, z modułem mikrofonowym, z tak zwaną klatką, z modułem świetlnym, plus dodatkowo wyposażonym w Rode, czyli Rode Go Wireless, mikrofonem bezprzewodowym, na fajnym statywie Manfrotto, który jak widzicie można sobie dowolnie kalibrować na swoje potrzeby vlogowania. Tak jak Wam mówiłem, rączka, wszystko ruchome. Czy dałby człowiek za to prawie tauzena? Ktoś by powiedział, za tauzena mogę kupić lustrzankę. Pewnie. Tylko pomyśl, drogi widzu, drogi przyszły vlogerze, youtuberze, nad tym, jaki koncept będzie na Twoim kanale, jaki content będziesz miał. Czy jesteś człowiekiem aktywnym, który będzie robił w terenie, lecz nie wywiady i materiały interwencyjne, jak na przykład mój kanał, lecz będziesz robił ekstremalne rzeczy. Pływanie, budowa, remonty, doki remontowe, naprawy statków. Czy uważasz, że wtedy Twoja lustrzanka by się tam sprawdziła? No właśnie, raczej nie. Wtedy się właśnie sprawdza to. Ten mały, sympatyczny, rozbudowany medialny projekcik. Mało tego, pamiętajcie, kamera GoPro osiem czy dziewięć, przede wszystkim dziewiątka ma możliwość streamowania na YouTubie i na innych portalach społecznościowych bezpośrednio z poziomu kamery. Tak, to nie jest żart. Łączymy się za pomocą aplikacji w telefonie. Oczywiście dla głodnych wiedzy możecie sobie wygooglować. Oczywiście pędzimy dalej. Pamiętajcie, że to może również służyć jako kamera internetowa do komputera. Wystarczy wrzucić wtyczkę, czy nawet by od tyłu, czy wyciągnąć i z boku. Wtyczka do komputera i oczywiście ściągamy tylko jeden malutki programik. Przy dziewiątce nie jestem pewien, czy on jest w automacie, nazywa się Web GoPro i mamy kamerę internetową. Ale zapewne się zastanawiacie, czy shocknl padło na łeb i kupił kolejną zabawkę i się nam chwali? Nie, ja już vloguję. Ta zabawka, ten cały moduł został kupiony przez kanał LifeNl. I teraz się pewnie zastanawiacie, a gdzie my go znajdziemy? Jeszcze go do końca nie znajdziecie. Dlatego, że LifeNl dopiero teraz rozpoczyna swoją działalność, jest w trakcie tworzenia materiałów i tak dalej, w trakcie kompletowania całego sprzętu. Gdyż ten kanał postanowił pójść w kierunku krok po kroku. I to jest bardzo ważne. Najpierw skompletujcie sprzęt. Skompletujcie swój komputer. Następnie wejdźcie z jakością. Stawiajcie na jakość. Nie róbcie wszystkiego na hip hip hura, bo to jest bez sensu. To dzięki temu kanałowi możecie zobaczyć, jak wygląda, można powiedzieć, najtańsza wersja do multivlogowania. Na zewnątrz, wewnątrz, jak i również do live streamów, na zewnątrz i wewnątrz. Można tylko jemu podziękować. Niektórzy z Was pewnie będą myśleli, a gdzie jest jakiś odnośnik do tego kanału? Nie ma. Jest na razie schowany. Obserwujcie mój kanał, a w pewnym momencie pokaże się. Pokaże się na liście promujących, pokaże się w którymś hashtagu, a być może pokaże się w którymś maratonie. Gdyż rzecz nie polega na tym, by zabłysnąć jednego dnia, a drugiego dnia nie mieć nic. Rzecz polega na tym, że na samym początku zbierzcie sobie materiał, wsadźcie, zróbcie materiału na przynajmniej pięć oglądnięć, czyli pięć jakichś odcinków. To jest bardzo ważna rada dla Was. Dzięki serdeczne za uwagę. Ja ten sprzęt oczywiście będę musiał teraz spakować i <laughs> wysłać do niego, do tego człowieka. Udostępnił mi go. Udostępnił, gdyż stwierdził, pojadę z Tobą, pomóż mi wybrać docelowo, co tu wziąć. Mało tego, ten człowiek poświęcił również sporo czasu na przeglądaniu innych vlogów tematycznych, patrząc, co jest lepsze. Wy róbcie tak samo. Nie róbcie wszystkiego na hura. Róbcie wszystko powoli. Dzięki serdeczne. Prezenter Alien. Pozdrawiam.